Słuchajcie, nie uwierzycie, co się wydarzyło. Zobaczcie, najpierw wam pokażę, co się stało. Wlot powietrza.
Wszystko, rozkręciłem pół kampera.
Kabelki.
Każda godzina 1 euro, ale płać. Idziemy do parkomatu, zobaczymy, ile to kosztuje. Tam kosztował 25 euro 24 godziny. A tutaj zobaczmy. Tutaj dalej tylko dla autobusów. No, z tego miejsca możecie przepłynąć się takim statkiem wycieczkowym i zwiedzić te kredowe klify, spójrzcie.
Pięknie jest, naprawdę.
A słuchajcie, tutaj można zobaczyć przez ten peryskop, naprawdę widać.
A ja też chcę zobaczyć tu.
Widać, słuchajcie, no wy nie zobaczycie pewnie, możecie sobie... Hejo, witajcie.
Dzień dobry, w kolejnym odcinku z Rugii.
Jesteśmy już w Sassnitz, w miejscu docelowym, gdzie chcieliśmy zwiedzić ubota. I wiecie co, na naszym parkingu, gdzie zawsze parkujemy, jest napisane, że tylko w tej chwili ten parking jest dla samochodów osobowych. I nie wiemy, czy tutaj stawać na noc, czy ktoś nas nie przegoni, bo i tak płatny jest ten parking, oczywiście jest automat, nie pamiętam ile za godzinę, zaraz podjadę do automatu, zobaczę. My tu akurat mamy taką miejscówkę, że nawet nie wystajemy. Elegancko tyłem wjeżdżamy nad chodnik, ale no nie wiem, co o tym myśleć. Czy jedziemy na ten płatny parking przy porcie samym, przy muzeum?
Ile ten parking widzisz stąd?
Nie widzę, muszę wyjść. Każda godzina 1 euro, ale płatne jest tylko od 8 do 22, czyli no do 22 jest już chyba godzina, nie wiem, 19:15. <clears throat> To dzisiaj byśmy zapłacili tylko do 22 i od rana jutro. Nie wiem, z 5-6 godzin, ile byśmy byli, 10 euro. To nie ma sensu ryzykować, jedziemy na ten płatny chyba. Tam kosztuje chyba 24 euro niestety. W porcie, kurde, tyle co kemping, nie? Na którym byliśmy z całym serwisem i tak dalej, no przesada. Ale cóż.
No nic, nie mamy wyjścia, jedziemy, to jest parking tuż przy porcie, przy samym ubocie, tak więc no jedziemy tam, zaraz wam wszystko pokażemy. I zjeżdżamy tutaj do portu, do naszej miejscówki. Zobaczcie, jak tutaj pięknie, ta miejscowość jest taka troszeczkę górzysta, ale fale dzisiaj są.
Stąd odchodzi dużo statków takich wycieczkowych, słuchajcie, na te wybrzeże kredowe, jakbyście sobie chcieli popłynąć i zobaczyć od strony morza te klify kredowe. Także nie trzeba wcale. Ale polskich rejestracji widzimy. Kiedyś tu żadnego Polaka nie mogliśmy spotkać. Słuchajcie, są dwa parkingi. Jeden jest tutaj przy porcie, a drugi przy Muzeum Ubotu.
Także jedziemy jeszcze zobaczyć, jak tam wygląda sytuacja. Są tu też miejsca wolne. Także za chwilę tu może wrócimy. Do tamtego parkingu jest bardzo blisko, z 300 metrów. Spójrzcie, znajdujemy się przy ubocie. Przed nami jest uboot. I tu jest parking dla kamperów, ale zaparkował ktoś chyba osobówką.
Osobówkami, no.
Ale to nie jest miejsce. Nie wiem, gdzie lepiej, Dorcia. Tu chyba mniej ludzi chodzi, co nie?
Dobra, to my myślimy i zaraz wam powiemy.
Jednak stanęliśmy na tym pierwszym parkingu, wróciliśmy, ponieważ tam były takie kamienie, jak wjechałem, to praktycznie zakopywałem się już, także woleliśmy nie ryzykować. Idziemy do parkomatu, zobaczymy, ile tu kosztuje. Tam kosztował 25 euro 24 godziny, a tutaj zobaczmy. Tutaj dalej tylko dla autobusów. 24 euro doba. No trudno, płacimy.
Słuchajcie, nie uwierzycie, co się wydarzyło. Zobaczcie, najpierw wam pokażę, co się stało. Wlot powietrza.
Wszystko, rozkręciłem pół kampera.
Kabelki. Pół deski było <laughs> rozkręconej, ale uwierzcie, co się stało.
I powiem wam, co się stało. Kupiliśmy najdroższy parking, chyba tutaj na Rugii, za 24 euro za dobę. I wkładałem go tutaj, bo mam taką tutaj, zobaczcie, zapadkę, żeby tutaj przytrzymać bilet i wpadł za deskę rozdzielczą.
Pół godziny się męczyliśmy, ale oto ten przyrząd nam pomógł.
Tak, wykałaczka, słuchajcie.
Dzieci, jak tam? Atrakcje z rodzicami są?
No.
Zwłaszcza z waszym tatusiem Jarusiem?
Kolejne pół godziny skręcania teraz. No, po co pójść na spacer, na promenadę, nie?
Oj, wieje, zimno jest, to wiecie.
Sassnitz. No,
Takie brzydkie portowe miasteczko, nie? Same statki i takie tam.
poskręcamy sobie.
Nie żartuję, jest tu przepięknie, właśnie skręca i ten swój...
I dlatego lepiej płacić aplikacją, słuchajcie, bo oni mają w to. Okej, pewnie byśmy mieli potwierdzenie, bo Dorota kartą płaciła. Byśmy mieli potwierdzenie, jakby przyszedł pan sprawdzić, że pokazalibyśmy mu wyciąg z konta, ale jak jutro by nas nie było cały dzień, no i co? Blokada na koło. <laughs>
Z Kamperweek nie można się nudzić. Wziął się Jarek teraz za rozkładanie auta, zabaweczki.
Dobra, daj mi te 30 śrubek i śrubokręt.
<laughs>
Leci.
No to jedziesz z koksem.
No.
Bambiki dopingują.
Daj jeść.
No jeść, zgłodniały aż z tego. Dobra, składamy i ciśniemy na miasto. A dzieci na kolację testują nasze Jeszcze będziesz jadła?
To nie jest kolacja.
Nasze przysmaki od Karlsa. Co ty tu, Wiki, smarujesz?
Dżem.
Dżemik. Marcel, jak ten dżemik? Ty już spróbowałeś?
Dobre nawet.
Tak. Tutaj mamy dżemik z rabarbarem.
Jeszcze mamy z limonką.
Z limonką jeszcze, a tu jakieś szokotrauschen.
Jeszcze nie mam.
Smacznego!
Witajcie w kolejnym dniu.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Sassnitz, w mieście portowym. Teraz idziemy na ubota, także zwiedzimy wnętrze ubota, zobaczymy, jak tam w ogóle to wszystko wygląda, bo my nigdy nie byliśmy. No, dzieci sobie już strzelili partyjkę milionerów. Jesteśmy już po śniadaniu. Oczywiście truskawkowe dżemy musieliśmy tutaj wypróbować. Yuki sobie śpi.
George.
George tutaj. Jezu, zawsze mi się mylą te imiona. O, zobaczcie, taki widok mieliśmy przez okno. Tutaj na port. Także stoimy w porcie za 24 euro za dobę. Parking bez niczego, bez możliwości opróżnienia toalety, bez możliwości zalania wody, ale no tutaj nie ma innej możliwości na tą chwilę chyba. Pogoda jest ładna, ale mimo to jest 13 stopni, także bardzo wieje wiatr, dzieci w bluzach chodzą, my też. Spójrzcie, tak sobie tutaj staliśmy. Przy parkomacie prosto. Całe miasto jest na takim wzgórzu położone. Później wam pokażemy stare miasto, bo jest naprawdę piękne. O, my sobie tutaj staliśmy. Dużo już osób odjechało, dużo przyjechało nowych. O, tak to wygląda. Spójrzcie. Tutaj możecie sobie wypić rano ciepłą kawę w takim koszu, osłonić się od wiatru. O, spójrzcie, jak ładnie. A my teraz idziemy do Muzeum Ubota. No, z tego miejsca możecie przepłynąć się takim statkiem wycieczkowym i zwiedzić te kredowe klify, spójrzcie, od strony morza. Też fajnie. My szliśmy pieszo kiedyś. Polecamy wam. Bilet osoba dorosła 22 euro, dziecko 13, rodzinny 55. To tak to wygląda. A tutaj jest taki piękny most prowadzący do miasta. O, w nocy jest podświetlony, fajnie to wygląda. No szkoda, że wczoraj tego nie nagraliśmy. To co, Dorcie?
Idziemy do ubota.
Idziemy do ubota, nie? Znajdujemy się przy ubocie. Jest naprawdę długi, duży. I ceny, zobaczcie. Dziecko 5 euro, dorosły 9 euro lub rodzinny, dwójka dorosłych, jedno dziecko 20 euro. Codziennie od 10 do 18. No, słuchajcie, wchodzimy do ubota, ale jest naprawdę ogromny.
Zapłaciliśmy za naszą dwójkę osób dorosłych, dwójkę dzieci, familijny bilet, czyli 20 euro.
No, także w porządku, jakoś pani nas mniej skasowała. Ale jest długi, naprawdę długi. Wchodzimy do środka, słuchajcie. Fajnie, nie ma ludzi w ogóle tutaj.
No. No tak powolutku, tak, ja cię kręcę. Ja się boję.
No. Kawał żelastwa.
No mocno. Na łańcuchu.
Ale sprzętu.
Pełno rurek wszystkiego, nie?
Zanurzamy się, słuchajcie. Torpedownia. Tam jest torpedownia, zaraz tam pójdziemy.
Idziemy tam?
Dostaliśmy oczywiście taką tutaj ulotkę.
Dawajcie, wskakujemy. Wika.
Pani pytała, czy w języku angielskim, czy niemieckim. To jest wszystko opisane, słuchajcie. O tym ubocie. Dane techniczne.
To Marcelku, żebyś nie wpadł.
1963 rok. Długość 90 metrów.
Nie, to jest taki włas. To się wchodzi.
Słuchajcie.
Idziemy.
Prędkość 17, nie wiem, czy to węzłów, czy
O, Marcel pierwszy. Ja się zmieszczę, Wiki.
Tauchtiefe, czyli on może się chyba do 300 metrów zanurzyć. Dobra, zwiedzamy.
Ubrania.
O, ale trzeba się schylać.
No, czekajcie najpierw. Tu oni chyba spali i jedli.
Słuchajcie, no łóżka mieli mega wąskie, mega wąskie.
Chyba zgięte też nóżki mieli, nie?
Słuchajcie, tutaj spali.
To jest jak dla was, a to dorośli faceci spali.
Zobaczcie, wieku ciężkie, żeby to zamknąć.
Patrz, jak pięknie byli poubierani, nie? W tych czapeczkach Wiki, nie?
Szafki, zobaczcie, akumulator.
Nie?
Tutaj spali, no.
Masz odcinek.
Dobra. Ja idę dalej, a tutaj też są zdjęcia.
Mhm.
No, jakieś listy.
Powiem wam, że robi to wrażenie, nawet zapach taki jest. Takich, nie wiem jak to powiedzieć, ale czuć, że to jest takie stare. Jak taki zapach takich smarów, oleju takiego przepalonego.
Aha, to są ich
Spójrzcie.
drugi dzień,
No to są zdjęcia? Nie, no patrz.
kiedy oglądali.
No tutaj oficerska sala, zobaczcie, lepsze łóżka.
O, a tu kapitan spał, zobaczcie.
Gdzie kapitan spał?
Tutaj pojedynczo dla kapitana.
Mama, mi tutaj tak zrobiło. Tu, spójrz, tata, spójrz się na lewo, na
Pokażcie. Tutaj spał
Zobacz tutaj.
lewo.
kapitan. O kurczę, też dużo miejsca mamy.
Tata, na lewo się spójrz, na lewo.
Jarek tu?
O ja, też się wystraszyłem.
Ale mi aż się serce zabiło.
Wyglądał jak prawdziwy, słuchajcie. No Marcel się tak wystraszył.
No mi też.
Ja nie mogę.
Żeby tam na górze zobaczyć.
Tak.
O, słuchajcie, a tutaj mamy peryskop.
Jak to się patrzy?
Peryskop. Ale fajnie, to dzieci dzięki temu mogli zobaczyć, co na powierzchni się dzieje, wiesz, taka
To jest kierownica. Wiem, wiem.
No.
lornetka.
Tu sterowali chyba całym pokładem.
Luneta taka, no. Ale jest tego sprzętu tutaj, słuchajcie.
A tu były dwie takie.
A jak to zobaczyć?
Warto tu przyjechać, naprawdę warto coś takiego przeżyć, zobaczyć.
Tu kierownica dzieci wypatrzyły, Jarek, sterowali.
Tak.
O, ja nie wypatrzyłem.
Wiki wypatrzyła.
Balast anlaga, tu się mogli wynurzać, zobaczcie. Ile tych czujników zegarowych.
Fajnie tu.
Mega. A słuchajcie, tutaj można zobaczyć przez ten peryskop, naprawdę widać.
A ja też chcę zobaczyć tu.
Widać, słuchajcie, no wy nie zobaczycie pewnie, możecie sobie tutaj złapać rękami i obracać, tylko to się nie obraca akurat, jest zablokowane.
Tu pewnie z kamery nie widać.
Ale widać tutaj port.
Nie, to...
Dzięki temu, super.
Tu też jest chłop.
No to jakiś tu siedział i zapisywał wszystko.
Tam też jest chłop, no zobaczcie, tutaj mają takie toalety.
O tu jest ten, umywalka.
Nie?
Jest ten.
Gott, schaut mal die Toilette an.
Łazienka. Idziemy dalej.
Da muss man die da. Aua.
Kuchnia.
Idziemy może? Nie.
Kuchnia, tutaj też kuchnia, gotowali. Wszystko, zobaczcie. Z blachy, nierdzewki. O, przechodzimy. O, te przejścia są takie małe. O kurczę, tu jest maszynownia chyba, tu jest silnikownia. No, słuchajcie.
Kurczak.
1840 konie, dwa silniki diesla.
Ale tych pokręteł wszystkiego, nie?
600 litrów na godzinę palił.
Marcel, tu byś pokręcił, co?
14 400 litrów dziennie.
Marcelek?
Szok. Paliwożerny.
No, pewnie na dach, wiecie.
Stopnie Fahrenheita. Temperatura silnika.
Zobaczyć, nie? Czy zamknąć włas. Ale to jest długo.
Słyszycie te dźwięki? To daje klimat. Można się poczuć jak oni tutaj kiedyś.
Mama, wir gehen schon mal vor.
Jak? Nie.
O, idziemy dalej. Ale długi ten uboot. Wychodzimy na powierzchnię i powiem wam, że my naprawdę byliśmy pod wodą.
Szkoda, że żadnego okienka nie było.
O!
No. Poczekaj, Marcel, na mnie.
No. I w sumie podróż w jedną stronę, idziecie cały czas w tym ubocie i na końcu wychodzicie tutaj tymi schodami na powierzchnię. Ale naprawdę robi wrażenie ten uboot. Zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Tak wygląda tutaj środek. Przodu nie widać. No, jesteśmy już z powrotem w kamperze, ale idziemy zaraz pokazać wam miasto i na pewno jeszcze zjemy bułę ze śledziem. Idziemy tylko dzieciom jakieś kurtki założymy, bo strasznie tu wieje. I taki zimny, lodowaty wiatr. Tu w tym dużym budynku znajduje się taki sklep rybny, dosyć spory, byliśmy w środku. Ale my zaraz sobie bułeczkę kupimy z kutra prosto, świeżutkie. A tu taki sklepik mamy ulubiony z pamiątkami, zawsze tutaj przychodzimy.
Takie potworki, ale to jedna aż 4 euro. Wiecie, to jest na stół, nie? To jedna 4 euro.
Tutaj po prawej stronie jest taki bardzo długi falochron. I tam stoją takie statki właśnie wycieczkowe. I my tam kiedyś z Dorotą poszliśmy sobie usiąść do samej nocy, chyba do 12 w nocy siedzieliśmy. Ładnie już.
Pięknie wieczorem oświetlone jest właśnie.
Tak, super, naprawdę, no polecamy wam się przejść tym falochronem, on jest bardzo długi. Nie wiem, on ma 300-500 metrów długości. I tutaj znajdują się teraz w dzień różne takie, zobaczcie, kutry z rybami. Idziemy sobie kupić bułkę ze śledziem.
No to zobaczymy.
Fish solianka.
I oczywiście śledź musi być, nie Jarek?
Ciekawe, co to jest ta solianka. No, co ciekawe, co to jest ta solianka.
Po ile tutaj są?
Po 3 euro najtańsze.
O, pan już ma gotowe.
Danke schön. Niom, niom.
Czemu z majonezem?
No najlepsze, tak się daje.
Czemu z majonezem?
Zobaczcie, jak to dzieci muszą te spróbować.
Jej, z majonezem, dobra.
Elegancko.
No mają tutaj takie dla dzieci bułki.
Marcel też.
Kinder, Brötchen, smażona rybka, słuchajcie, warzywka, dorsz, proszę.
A jaka to ryba?
Dorota ma łososia, a ja mam z halibutem.
Smacznego. Tym razem łosoś
Ej.
A ja mam halibucika.
i halibut.
Pięknie.
Ej, tata.
No to smacznego.
Pyszne.
A dorsz to kiedyś.
Tak jest. Ja mam. Ale wieje tak dzisiaj mocno. Wczoraj też, ale zobaczcie, tam znajduje się też taki kawałek promenady, takie liczne restauracje. My teraz idziemy przy morzu, wzdłuż morza i spójrzcie, produkują, budują teraz tutaj promenadę, także to może tak nieciekawie wygląda, ale zobaczcie, jaki kolor wody jest. Nie, Dori?
Tak, Jarek?
My się z Dorotą tutaj rok temu kąpaliśmy, jak bez dzieci byliśmy. Kawałek dalej, na tych kamieniach. I idziemy do Starego Miasta.
Pięknie jest, naprawdę.
Nie wchodźcie tam. Marcy, obróć się, zrobię ci zdjęcie.
Wchodzimy do Starego Miasta, czyli Alt Sassnitz. Piękne, kamieniste takie ścieżki i pod górę cały czas musimy iść. Tutaj taki styl, słuchajcie, jak w Grecji.
Patrzcie, jak fajnie zrobione słoty. Widzicie? Mieć taki domek na wzgórzu.
No, z widokiem na morze.
Magic. O, tu jak ładnie. Marc sobie stoi, drzewko piękne. I oni siądzie. Na ląd. Basen mamy taki piękny.
Wracamy już do kampera. Sassnitz zwiedziliśmy. Było pięknie.
To jest jedno z naszych ulubionych miast.
Tak.
Sassnitz i Binz właśnie.
No, pięknie tu jest.
Na pewno tu jeszcze będzie dla Was odcinek w czerwcu, jak pojedziemy na nasze koncerty, znaczy nasze, na koncerty na plaży i tutaj również, tak.
Tak. Nasze ulubione. <laughs>
Rocznicowe.
My jedziemy teraz do Drańska. To taki półwysep najwyżej chyba na północ wysunięty. I słuchajcie, jedziemy na kemping, także pokażemy wam. Żegnamy się z wami już w tym odcinku. Czekajcie na następne.
Dziękujemy, że z nami byliśmy.
Tak.
Zapraszamy tutaj, naprawdę jest pięknie. Pa!
Jeśli podobał wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.